Wyobraźmy sobie wspólnie scenariusz. Po długim odkładaniu planów w końcu sprawiliśmy sobie swój pierwszy zestaw stereo. Wnosimy wszystko do domu, ustawiamy, podłączamy, uruchamiamy, jak na przykład ja teraz uruchomię, i zaczynają się różnego rodzaju problemy. O ile sprzęt funkcjonuje poprawnie, o tyle nie wszystko wygląda tak kolorowo, jak tego się spodziewaliśmy. Czy to oznacza, że po drodze gdzieś popełniliśmy jakiś błąd? Najprawdopodobniej tak. Dlatego w tym filmie omówię najczęściej popełniane błędy przy zakupie pierwszego zestawu audio. Zobaczcie, co zrobić, aby ich uniknąć. Napiszcie też w komentarzach, czy, a jeżeli tak, to jakie wy popełniliście błędy, kupując swoje systemy i jak sobie z nimi poradziliście. Razem stwórzmy kompendium wiedzy, które będzie przydatne dla innych. Tymczasem czas na intro, po którym przejdziemy do konkretów. Jednym z najbardziej podstawowych błędów jest kupno za krótkich przewodów. Zwykle w naszych wyobrażeniach sprzęt stoi dość blisko siebie, dlatego szukając oszczędności wpadamy w pułapkę dobierania kabla na styk. Wiąże się z tym kilka problemów. Przede wszystkim za krótki przewód powoduje to, że próbujemy go naciągać i podłączać na siłę. Naprężony i rozciągnięty przewód jest znacznie bardziej narażony na uszkodzenia. Nie tylko przez sam fakt naprężenia, ale też przez większe prawdopodobieństwo na wyrwanie go z gniazda podczas prac porządkowych. O ile mówimy o gołym, odizolowanym kablu wkręconym w terminal głośnikowy, załóżmy, można przymknąć na to oko. Ale umówmy się, złamany wtyk RCA, XLR albo bananowy to już może trochę zakłuć w serduszko. I teraz tak, nie chodzi mi o to, aby naciągnąć kogoś tym filmem na zakup zapasu 10 metrów kabla głośnikowego. Mam na myśli przemyślany zakup odpowiednio długiego przewodu. Zawsze warto założyć około, powiedzmy, pół, to może nawet metra długości więcej w stosunku do zmierzonej odległości. W końcu fajnie byłoby ukryć przewody w listwie, maskownicy meblowej czy w jakikolwiek inny sposób. Będzie estetyczniej i bezpieczniej. Dłuższy przewód przyda się też w przypadku przemeblowania, zmiany ustawienia elektroniki albo po prostu przestawienia kolumn. Innym dość często powielanym błędem albo celowym zabiegiem, choć dającym odwrotny od zamierzonego efekt, jest kupno ogromnych głośników do małego pomieszczenia. I odwrotnie, wybór maleńkich kolumn podstawkowych do dużych metraży. Ten błąd możemy rozpatrywać dwojako, bo z technicznego punktu widzenia tak się po prostu nie robi. W praktyce jednak, jeśli ktoś potrzebuje bardzo dosadnego, potężnego i energicznego brzmienia, na pewno wybierze ogromny model głośników i wstawi je na przykład do 10 czy tam 15-metrowego pokoju.
I absolutnie nie ma w tym nic złego. W końcu w muzyce chodzi o to, aby dawała nam przyjemność. W tym przypadku wybór jest raczej świadomy. I to właśnie o świadomość chodzi. Kupując pierwszy w życiu system stereo, często nam jej po prostu brakuje, bo nie mamy punktu odniesienia. Dlatego nie dajcie się zwariować i dobierajcie głośniki mądrze, bez przesady w jedną czy w drugą stronę. Fakt, potężny dźwięk jest fajny, ale pytanie na jak długo. Przemyślcie zatem kwestię rozmiaru głośników pod kątem powierzchni waszego pomieszczenia. Zdecydowanie najczęstszym błędem jest kupno sprzętu bez jego odsłuchu. Jeśli lubicie eksperymentować albo wiecie, czego się spodziewać po konkretnym zestawie, to nie ma problemu. Ale skoro rozmawiamy o błędach przy kupnie pierwszego zestawu stereo, wówczas brak odsłuchu to jedna z najgorszych rzeczy, jakie można zrobić. Na tę kwestię składa się kilka czynników, między innymi brak wspomnianej wcześniej świadomości własnych potrzeb. Odsłuch zwykle szybko weryfikuje opinie anonimowych osób w internecie i jakość polecanych zestawów względem waszych potrzeb. Poświęcając czas na sprawdzenie brzmienia przed zakupem, możecie odkryć, że może jednak chcecie zmienić budżet. I to działa w dwie strony, bo może się okazać, że brzmienie idealnie trafiające w wasz gust będzie kosztowało mniej niż zakładaliście na początku. A zatem po co przepłacać? Szkoda byłoby też po pół roku szukać kupca na przykładowo nie najtańsze kolumny, jeśli się okaże, że zakup w ciemno to był jednak nie do końca dobry pomysł. Pułapka, w którą łatwo wpaść, jeśli damy się ponieść emocjom, to kupno urządzenia pozbawionego funkcji czy też złącz, które mogą być potrzebne na co dzień. Na rynku jest mnóstwo wzmacniaczy, amplitunerów czy też innej elektroniki, która nie zawsze oferuje dokładnie to, co faktycznie będzie nam potrzebne. Usiądźcie na spokojnie i podsumujcie podstawowe kwestie. Przede wszystkim, co będzie źródłem dźwięku. Telewizor, gramofon, odtwarzacz płyt CD, streaming, a może wszystko naraz? Nie ma w końcu nic złego w wypisaniu sobie na kartce wszystkich cech, które powinien mieć wymarzony system nagłośnienia. Nie zapomnijcie wówczas o tym, że przecież do wzmacniacza fajnie byłoby podłączyć telewizor, najlepiej cyfrowo, aby pominąć dyskusyjnej jakości przetworniki sygnału w jego wnętrzu. A na strychu czeka kolekcja płyt winylowych, więc w systemie pojawi się też zapewne gramofon. A streaming to nie tylko ulotna moda, a realna alternatywa dla płyt CD. No dobrze, może i mniej jakościowa. Nie będę tutaj się z nikim sprzeczać. Ale nie o tym jest ten film. Dlatego podsumujcie sobie wszystko to, co jest dla Was istotne w elektronice i dopiero wtedy rozglądajcie się za sprzętem i sprawdzajcie, czy spełnia on Wasze potrzeby.
Czas na coś, co od zawsze wywołuje niemałą burzę w komentarzach, a mianowicie jakość przewodów i akcesoriów audio. Dobrej klasy kabel zasilający zapewnia nie tylko wyższy poziom bezpieczeństwa, ale też lepszą wydajność i ekranowanie przewodników. Podobnie listwy zasilające oferujące też dodatkowe filtry i bezpieczniki chroniące nie najtańszy przecież sprzęt przed przeciwnościami linii zasilania. Szkoda byłoby po pierwszym lepszym spięciu na linii szukać nowego wzmacniacza, prawda? Taniej i szybciej będzie wymienić bezpiecznik w listwie czy też kondycjonerze. Podobnie rzecz ma się w przypadku kabli sygnałowych. Interkonekty analogowe, cyfrowe i kable głośnikowe mają realny wpływ na to, jaki dźwięk usłyszymy z naszych głośników. Nie namawiam tutaj na najdroższe warianty, czasami dużo droższe od <laughs> niezłej klasy systemu stereo. Tu możecie udać się o poradę do naszych specjalistów w salonie stacjonarnym. Byle jakie przewody połączeniowe mogą autentycznie zrujnować charakter nawet najlepiej dobranego systemu audio. W tym miejscu, jeśli mi nie wierzycie, a oczywiście macie do tego pełne prawo, zachęcam do wypożyczenia interesujących Was akcesoriów. Sprawdźcie sami i na własnych uszach, we własnych systemach audio ich wpływ na dźwięk. Nie spisze się? Trudno, odnosicie do salonu, zwracamy kaucję i po sprawie. Ale od siebie mogę powiedzieć, że wszystko ma znaczenie, więc warto na tym polu poeksperymentować. Bo można zyskać naprawdę dużo dobrego, chociażby stosując fajnej klasy izolatory akustyczne pod łomoczącymi kolumnami. Wypożyczajcie, testujcie, a wrażeniami dzielcie się w komentarzach pod tym filmem. A skoro już o komentowaniu mowa, napiszcie w komentarzach, jakie są według Was największe lub najczęściej popełniane błędy przy kupnie pierwszego albo i kolejnego zestawu nagłośnienia. Z którymi punktami się zgadzacie, a z którymi nie? Zachęcam do merytorycznej dyskusji. Swoją wiedzę warto rozszerzać, co możecie zrobić chociażby w strefie wiedzy na stronie www.tophifi.pl. Publikujemy tam regularnie nowe artykuły, recenzje i poradniki oraz nowinki z branży, to też jest co poczytać. Dzięki wszystkim za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, dajcie o tym znać łapką w górę, komentarzem i zostawieniem suba na kanale, jeśli jeszcze tego oczywiście nie zrobiliście. Tymczasem na mnie już pora. Trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem w kolejnym materiale. Cześć!